Czy jesteście gotowi na życie w luksusie? Albo i nie. Przyglądniemy się życiu dwóch pań, bogatej i niezbyt bogatej. Miłego oglądania. Okej, panienko, oto twoja super niespodzianka. Różowy, puszysty samochód. Dokładnie taki, o jakim Wal marzyła. O rety, ależ on jest piękny. Nie mówiąc o tym, jaki jest drogi. Wskakuj. Zabierzmy tego słodziaka na przyjażdżkę. Pip, pip. Dziękuję ci, tato. Katie, kochanie, twój prezent. Wózek na zakupy? Tato, nie umiem tego prowadzić. Pewnie, że umiesz. Potrzeba tylko trochę siły i wyobraźni. Wyobraź sobie, że przyjeżdżasz w ten sposób do szkoły. A skoro o tym mowa, nadjeżdża różowa. Wal, to jest niesamowite. Ile cię to kosztowało? Gdzie są hamulce w tym czymś? Nie chcę ci tego mówić. One nie istnieją. O nie! Jej! Upsi, przepraszam, Wal. W klasie Wal poprawia fryzurę. Nadchodzi Kate. Ale masz dużo książek. Wal się śmieje. Ona w życiu by tego nie nosiła. Wszystkie jej prace i książki są na jej drogim laptopie. Ekstra! Ma na to zgodę nauczycielki. Biedna Kate utknęła z tymi książkami. Ale kiedy pani Donovan wyrzuca ogryzek, ma pomysł. Kate zabiera śmieci? Robimy nasz własny laptop. Ale nie powiedziałabym, że jest zbyt funkcjonalny. Wal się śmieje. Patrzcie na to. Możesz wyświetlać zdjęcia? Jak to z podróży Wal na Bahamy? Jasne. Muszę tylko zmienić ten kawałek papieru. Tu jest jedno z mojej wycieczki. Patrzcie, nie ma się do czego przyczepić. A co z oglądaniem filmów? Ech, to może być nie lada wyzwanie. Jak my to zrobimy? Kate! O! Mamy filmik na żywo z życia pani Donovan. Tylko patrzcie. To bardzo ekscytujące. W tym odcinku nauczycielka zostaje oblana czekoladą? O rety! Przeczuwam karę dla ciebie, panno Kate. Wal śmieje się do rozpuku. Ten laptop na pewno pomógł w przetransportowaniu Kate do gabinetu dyrektora.
Czas na film! Hej, tylko dla VIP-ów. Wstęp kosztuje $1000. Nie ma mowy, żeby Kate mogła tyle zapłacić. To wszystko, co ma. Czy to żart? Odejdź! To żaden problem dla Val. Śmieję się z tej ceny. Ten gigantyczny popcorn? Myślę, że właśnie znaleźliśmy nasz bilet, Katie. Val, może to jeszcze przemyśl. Po tym wszystkim ochroniarz kinowy może spokojnie odejść na emeryturę. Jest zbyt zajęty, by zauważyć Kate. Czas na relaks i oglądanie filmu. Nie ma go jeszcze w innych kinach. Ekskluzywny pokaz 3D. O rety. Poczekaj, aż Val dowie się, co jest w tym popcornie. Już niedługo. Tutaj. Co do? Niezręcznie. Myślałam, że ten popcorn jest wyjątkowo włochaty. No dobra, miłego oglądania. Val, to było słodkie. Ta klasa to dla bogatej dziewczyny spełnienie marzeń. Nikt nie ma tutaj wstępu bez przeszukania. Książki. Ona nawet nie musi nosić torby. Jej, co ze mną jest nie tak? Patrzcie na to. Ha? Telefon. TikTok w klasie? Wow, Val jest zbyt fajna. Ach, no tak. Kate wpada na pomysł. Hej, proszę pana, chodź ze mną. On jest trochę nieogarnięty, ale będzie musiał wystarczyć. Załóż to. Jesteś nowym ochroniarzem? Blondie, czyś ty zwariowała? To będzie interesujące. Patrz na to, Val. O, rety! Lunch! Val dostaje natychmiastowe mniam. Szczęściara. Frytki, burgery. Przepysznie. Spróbuj to pobić, Kate. Kate daje lunch ochroniarzowi, aby jej go podał. Pstryk! Lunch? Hej! Hej! Chłopak był głodny. Am niam niam. Zawstydzasz mnie. Naprawdę myślałaś, że to się uda? Hej, Val! Została zaproszona na randkę. Zachowaj zimną krew i przygotujmy się. Kate! Wiadomość? Tak, i rozbite okno. Co tam jest napisane, dziewczyno? Nie mogę się doczekać, żeby to zobaczyć. Aha. Randka? Tak, tak, tak! Wiadomość zwrotna. Przygotujmy się, Katie.
Wyślij to, ale upewnij się, że nikogo nie skrzywdzisz. Wal zaczyna się szykować. Co to będzie? Fioletowa? Złota? Nie. Srebrna? O, coś zupełnie nowego. Jeśli ten chłopak się w tobie nie zakocha, to jest szalony. Kate, co ubierzesz? Nie ma za bardzo w czym wybierać. No dobra. Co to jest? Mamy trochę w koszu. O, tak! Zielona. Niezawodna, ale zakurzona. Uuu, kochana! Jeszcze jedna rzecz. Torebka, która będzie pasować. Różowe diamenty to strzał w dziesiątkę. Okej, Kate. Którą plastikową torbę weźmiemy? Nie. Żółta. Klasycznie. Podoba mi się. Wal jest na bardzo drogiej randce. Kate może o tym tylko pomarzyć. Patrzcie na ich drinki, a te owoce wspaniałe. Hej, czyszczenie podłóg. Ostrożnie, nie poślizgnij się. O, przepraszam panią. Panią? Oni chyba są teraz na randce. Chłopak Wal daje jej ogromny bukiet. Wow! No dalej, kolego, pomyśl. O! I tak nikt go nie używa. Kate, moja ukochana, dla ciebie. Dzięki. Bardzo. Ech, nieważne. Pan woźny ma jeszcze jeden prezent dla ciebie. Bardzo romantyczny lunch. Z obrusem z gazety. Podano do stołu. Żartujesz. To nigdy nie będzie luksusowe życie Wal, ale jest całkiem słodko. Deser? Tort! Uważaj! Ach, to nie było przyjemne. Ta randka nie skończyła się dobrze. Nadchodzi afera. O kurcze! Lepiej się stąd zmywajmy.
Witamy w butiku. Hayley ma mnóstwo wspaniałych sukienek. Wybierz, co tylko chcesz. Ona chce to wszystko. Może ta wyjątkowa sukienka? Ma bardzo wysoką cenę. Nie sądzę, żeby cię było na nią stać. Ale jest wspaniała. Patrzcie. Kosztuje $100. Ale Kate chciałaby spróbować. Nie zamierza rezygnować z takiej piękności. Co o tym sądzicie? Zarób na nią. Pracuj, a może zarobisz wystarczająco dużo, aby dostać tą sukienkę. Kate zabiera się do pracy. Odkurzanie, ścieranie, mycie. Przegapiłaś jedno miejsce. Czy to było wystarczające? Jejku, naprawdę zmuszasz Kate do pracy. Masz, zasłużyłaś na to. Ona jest moja! Nie jeśli bogata dziewczyna ją chce. Jej ochroniarz zabiera sukienkę. Tak, Val wykupuje cały sklep. Tata dał jej pieniądze na wydatki, które są większe niż moje wszystkie oszczędności. Jejku, przykro mi, Kate. Hayley nigdy nie przepuściłaby takiej wielkiej wyprzedaży. Może następnym razem. Ale pech. Wracamy do pracy, tak? Cześć, Kate. Jak ci mija dzień? Nadchodzi Val. Och, super głodna. No już. Pięciogwiazdkowa kolacja przyniesiona dla ciebie. To jest szalone. Czy ta róża jest naprawdę konieczna? W środku klasy? No cóż, smacznego. Takie pyszne. Kate nie może uwierzyć własnym oczom. Ona nigdy nie będzie mieć czegoś takiego. Ha? Bandaż? Ale nic ci się nie stało. O, daj spokój. Val, patrz. To jest takie łamiące serce. Pomóż jej. Lekarz jest opłacony. I jedzenie w szpitalu też. Ha, niezłe wakacje, o ile nie przeszkadzają ci te bandaże. Och, Kate, tym razem naprawdę przeszłaś samą siebie. Smacznego! Te burgery są fantastyczne. Dzięki, pielęgniarko. Całe to jedzenie sprawi, że poczuję się o wiele lepiej. Ty podstępna dziewczyno. Mniam!
<laughs> Nadchodzą wpadki! Wielkie dzięki za oglądanie! Pamiętajcie o subskrypcji i dzwoneczku. Nowe odcinki pojawiają się cały czas, więc starajcie się być na bieżąco. I zostawcie nam komentarze, jaka była wasza ulubiona część tego odcinka. Okej, możecie wrócić do waszych codziennych zajęć. Do zobaczenia następnym razem. Podpisano załoga.